Cześć, witajcie. Poznajecie z pewnością Kościół Świętego Krzyża i poznajecie pomnik Kopernika. Nie będziemy krakowskiego przedmieścia zwiedzać, natomiast idziemy w tamtą stronę, idziemy na Powiśle.
To by się przydało. Ła, i będziemy na tych schodkach wiślańskich.
Zapraszamy na kolejną wycieczkę po Warszawie. Noemi, ruszamy. Tutaj mamy praktycznie końcówkę krakowskiego przedmieścia, bo w tamtą stronę już krakowskie się kończy, rozpoczyna się Nowy Świat. Tu mamy gmach Polskiej Akademii Nauk. Tutaj oczywiście jeszcze przyjdzie czas, że przyjdziemy. Powiśle będziemy odkrywać co najmniej jeszcze raz. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Oglądaliście już film z Mariensztatu. To też jest Powiśle. Początek Powiśla od strony Placu Zamkowego. O, tu przy Karasia mamy Teatr Polski.
O, super.
Tutaj, Noemi, jak będziesz studentką, to będziesz może przychodzić do tego klubu, do Harendy.
O,
No bo to jest taki chyba studencki klub przede wszystkim. No tu jest
no to fajnie.
Uniwersytet, chciałem powiedzieć Jagielloński, chciałbym. Uniwersytet Warszawski, więc koło uniwersytetu młodzież, jak już jest zmęczona nauką, no to sobie przychodzi tu na jakieś piwko, czy znaczy na jakiś sok, czy wodę niegazowaną, tak.
No.
No i idzie sobie potańczyć, taka młodzież oczywiście, porozmawiać o filozofii, tak, o życiu, no właśnie, jak to o czymś mądrym, jak to studenci, prawda, wiadomo.
Tak. O czymś mądrym. Tak.
Jak będziesz studentką, też będziesz taka mądra.
Dobrze.
Przypominam, że w XIX wieku żaden porządny człowiek się na Powiśle nie zapuszcza, bo można było dostać w łeb, a raczej z scyzorykiem w brzuch.
Ojoj.
To była taka dzielnica <clears throat> niebezpieczna. Przede wszystkim, no Praga się cywilizuje troszkę.
Taka jak teraz Praga?
Przede wszystkim no, mieszkała biedota, tak? A gdzie mieszka biedota, no to niestety też często z tej biedy się rodzą jakieś takie trudne charaktery. Oczywiście nie zawsze tak, bo bieda też jest poniekąd dobra i też wspaniałe osoby wychodzą na przykład z biedy.
Tak jak w Stanach Zjednoczonych, to wszyscy najlepsi sportowcy pochodzą z najgorszych dzielnic. No, medaliści, nie medaliści ćwiczą w jakichś takich podrzędnych klubach i tak dalej. No tak to po prostu jest. I bardzo często tacy chuligani później osiągali najwyższe na świecie jakieś trofea, tak, czy wyniki. Tutaj jakiś wodopój, tak, 1837.
Nie działa.
No, nieczynny, bo nieczynny, ale jest. Dobrze. I doszliśmy do miejsca, gdzie były kiedyś ogrody królewskie. Tutaj na tym skwerze na Powiślu były ogrody królewskie. Były to ogrody tarasowe. A co to mogą być ogrody tarasowe?
Taki taras tylko że w ogrodach? Nie wiem.
Ogrody tarasowe to są, inaczej mówiąc, ogrody piętrowe.
Co jest? Jak?
One idą z góry na dół.
A.
I takie ogrody widziałaś przy Zamku Królewskim z tyłu. Pamiętasz, jak byliśmy z Oliwią, skakaliśmy na konkretnych poziomach? Tak samo widziałaś przy Wawelu ogrody tarasowe. Wspinaliśmy się na konkretny taras. Byliśmy coraz wyżej albo coraz niżej. To są ogrody tarasowe. I takie ogrody też były tutaj. A jak myślisz, dlaczego takie ogrody były tutaj? Spojrzyj w lewo. I mamy skarpę, tak? No. Gdzie my jesteśmy? Gdzie tam jest krakowskie Przedmieście w górze? Jak będziemy przerabiać krakowskie Przedmieście, to sobie zobaczymy ten pałac Kazimierzowski, czyli obecnie gmach Uniwersytetu Jagiellońskiego. I tam urzęduje rektor. To znowu jest rektorat. Ci rektorzy w to najlepszych pałacach urzędują. Tak, na Ursynowie SGGW jest niedostępny.
No. No.
Też sobie rektor siedzi, urzęduje.
O kurde, no rzeczywiście.
No właśnie, no ale no ich prawo, tak? I tam na górze mamy Pałac Kazimierzowski, a w tym pałacu mieszkał nie kto inny, tylko który król?
Kazimierz Wielki?
Nie.
Sprawiedliwy?
Król Jan Kazimierz.
A, król Jan Kazimierz.
To już był wiek XVII, to był nie XIV, prawda?
Aha. To już za późno.
No właśnie, tylko sprawiedliwy to był 1100 z groszami, więc no właśnie.
Aha.
Może do tego filmu wrzucimy tę skarpę, którą nagraliśmy ostatnio, żeby było widać jak to... Bo czasami jest tak, że coś nagrywamy, a do konkretnego filmu nie wchodzi. Natomiast jak nagrywamy inny filmik, no to wydaje mi się, że akurat można wrzucić inny fragment z innego filmu, tak, żeby była świadomość.
No tak.
To możemy do tego, myślę, że będzie spokojnie te tarasy, ta skarpa będzie pasowała, to może sobie to po prostu wrzucimy. Tam w dole mamy skarpę, mamy Noemi skarpę wiślaną tam na Powiśle i na dole jest Park Kazimierzowski.
Fajne.
Tutaj natomiast, jak widzicie ten mur, bo wspięliśmy się tam z dołu na górę, to tutaj są gmachy Uniwersytetu Jagiellońskiego i akurat tutaj ten gmach, który mamy, to jest gmach rektoratu, dawny Pałac Kazimierzowski. Patrz, jak wysoko jesteśmy.
Było albo jęczmień. No, bez...
Jaka jest różnica pomiędzy krakowskim Przedmieściem a Powiślem? Powiśle, czyli pewnie dawny bieg Wisły.
No.
A tutaj mamy <coughs> wiadukt, który też nakręciliśmy ostatnio, więc ja go też ewentualnie może wrzucę też do tego filmu. No bo wtedy nakręciliśmy, ale nie był wykorzystany przy Mariensztacie. To jest wiadukt doktora Markiewicza. On jest przy ulicy Karowej, zjeżdża z Karowej i ślimakiem w dół tutaj na Powiśle. Znany jest w całej Polsce, dlatego że tu jest zorganizowany rajd Barbórki. I ten wiadukt zbudowano w 1903 roku. No i mamy wiadukt tutaj z góry, fajnie go widać.
Tam był ketchup, ale nie było bułek, <laughs> więc no. Jest taka historia.
O, kobieta, kobieta. I za chwilkę zobaczymy miejsce, gdzie mieszkała chyba najbardziej znana polska aktorka, jaką Polska wydała do tej pory. Chociaż było takich kilka, ale ta zrobiła ogromną karierę.
No to nieźle.
Imię miała średnie, no nazwisko chyba tragiczne, chociaż czy ja wiem, czy można powiedzieć o tragicznych. Tu, gdzie jest zasłonięte i tutaj w tym parku były kiedyś kamienice przed wojną. I w tej kamienicy mieszkała wspomniana już Apolonia Chałupiec, słynna aktorka, czyli Pola Negri. Stąd wyjechała w świat i później świat ją poznał pod pseudonimem Pola Negri. Tutaj mamy tą ulicę Gęstą.
I za chwilkę przejdziemy do kolejnego miejsca. Budynek na wprost to jest Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego, tak?
Mhm.
Ta nowa, czyli od 1999 roku. Natomiast tutaj po lewej stronie ten dom z tymi takimi balkonikami okrągłymi.
Co?
Tam mieszkają siostry Urszulanki.
O.
No, siostry jak siostry, no nic dziwnego, prawda? Jest ich tysiące wszędzie.
No.
Natomiast to jest wyjątkowe miejsce.
Czemu?
Dlatego, że tutaj przyjeżdżał, jak był w Warszawie, za każdym razem zatrzymywał się u sióstr, u Urszulanek Jan Paweł II, czyli wtedy Karol Wojtyła.
Wojtyła!
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
I tutaj, aha, tu jeszcze mamy, bo siostry też bohatersko broniły Warszawy, pomagały powstańcom, pomagały w czasie wojny, były pielęgniarkami, więc siostry też się przysłużyły zakonne naprawdę bardzo w czasach przeróżnych i II wojny światowej i nie tylko. Tu mamy też historię tego domu Urszulanek, tak zbudowane w latach 30., 30 rok. I tutaj mamy też informację, od 55 do 78 mieszkał tu Karol Wojtyła, jak przyjeżdżał do Warszawy. A tutaj mamy taki napis, na mi spojrzyj. W tym domu siostr Urszulanek mieszkał, przybywając do Warszawy, Karol Wojtyła jako biskup, jako kardynał, jako taki zwykły ksiądz, ale przede wszystkim no, od biskupa. A w dniu 3 października stąd właśnie udał się do Rzymu. No i później nawiedził ten dom w 99 roku i też w 99 roku Jan Paweł II poświęcił Bibliotekę Uniwersytetu Warszawskiego i tam stoi tron, na którym siedział. Tylko że on jest chyba, czyli fotel, on jest chyba tam, gdzie studenci wchodzą do samej biblioteki, więc my pewnie się tam nie dostaniemy. No, jakbyś Noemi była ciekawa i państwo, to przenieśli tutaj 2,5 miliona książek z Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego.
Wow,
Spoglądamy na te napisy i na to, co widać tutaj i pewnie cię ciekawi, co to jest. Te nuty to jest Karol Szymanowski.
Aha.
Też kompozytor, jest to jakiś tam utwór, prawda?
No.
Później mamy zapis matematyczny.
No to jest moje ukochane. Z wielkością pi i 30 miejscami po przecinku. Czujesz to? Ja w ogóle to jest dla mnie jakiś koszmar. Ja nie wiem. No. No a dalej to mamy, moi drodzy, tam już te napisy w różnych językach. To mamy z księgi Ezechiela, mamy cytat, mamy fragment jakiś, mamy mój ukochany hebrajski, mamy arabski, mamy grecki. No i mamy także Jana Kochanowskiego zapisanego gotykiem, Noemi. Wchodzimy w takim bądź razie najpierw do środka biblioteki. Dobra, dzięki. Proszę bardzo. Wow, Noemi, popatrz, co tam się dzieje. Jacyś samobójcy, ratunku, dzwoń szybko po straż. Ludzie po dachu chodzą.
O mój Boże.
No tutaj kawki się można napić, tak.
Właściwie kawa bardzo dobra, polecam. Lody jeszcze lepsze.
No. O, i tutaj jest wejście do biblioteki, ale tam tylko mogą studenci wchodzić. Jak się ładnie uśmiechniemy, to można.
Dobra.
Dzięki.
Ale żeby nie dalej.
Nie, nie, nie. Puścili nas, chociaż tutaj już studenci sobie wchodzą, tak? No. Ładnie. Tam sobie wypożyczają. I tutaj jest to ponoć zautomatyzowane, że po prostu na taśmach te książki przyjeżdżają. No. Także fajnie. No dobra, to dzięki. Okej. No to kawałek sobie podeszliśmy dalej. Tutaj, jakby ktoś nie wiedział, to w tej bibliotece mamy nie tylko książki do wypożyczenia, tylko mamy tak naprawdę całe miasteczko. I tutaj, i pod ziemią. Zaraz sobie też tam zejdziemy. A mianowicie kawiarnie, piekarnie, restauracje.
No kawiarnia
No i co tylko sobie zażyczycie. I tutaj mieszkał mój kolega, nie mieszkał, tylko pracował tutaj też mój kolega, którego niektórzy znają, a mianowicie Grzegorz Komendarek, już niestety nie żyje, zginął w wypadku. Kucharz, który jak studiowałem, to pracowałem w restauracji Yesterday i on pracował tam jako kucharz. No i później zagrał w serialu Złotopolskich i tak się stał popularny. Później prowadził jakieś tam programy kulinarne, jeździł też po Polsce. I niestety wracając z takiego programu kulinarnego kilka lat temu, zginął w wypadku samochodowym. A jak ktoś chce zobaczyć, jak on wyglądał, to sobie kliknie Grzegorz Komendarek i sobie zobaczy. No dobra, Noemi, to tak, może sobie zejdziemy na dół teraz. A tutaj mamy pod biblioteką uniwersytecką całą też galerię, tak, o której mówiłem.
Całą galerię.
Tutaj jakieś biura jeszcze są. Kiedyś to była chyba taka fajna pierogarnia. Tutaj na dole nie wiem, czy ona jeszcze jest. O, a w tym antykwariacie kiedyś książki kupowałem, książka dla każdego. A, tu pocztę zrobili. No to wydaje mi się, że... Bo miałem wrażenie, że tutaj właśnie była ta pierogarnia. No dobra, to wejdziemy sobie schodkami.
Super.
Oczywiście jesteśmy już któryś raz tutaj, tak? Ale za każdym razem robi wrażenie, no i nie ma się co oszukiwać po prostu.
No. Ja.
Mamy kolejną część atrakcji.
Czyli ogród.
Ogród Uniwersytetu Warszawskiego. A gdzie ten ogród? Już widzicie, że ludziska się wspinają tam na górę. Tak samo i my się będziemy wspinać. O, tu jaki piękny.
No jakie to fajne.
No. Witajcie na dachu świata.
Ja.
Warto sobie tutaj zajrzeć i to, kochani, jest obowiązkowy punkt, żeby sprawa była jasna. Powiedz mi, co tam przed nami w takim bądź razie.
Przed nami widać stawówkę i pałac.
Zamek Królewski, tak?
A zamek.
I od tej strony właśnie, jak widzisz, mamy te ogrody, te tarasy, tutaj stąd w dół.
No.
A cóż to za kościół za zamkiem?
To jest kościół
K, T, Katedra.
katedralny. O.
I tam w podziemiach pamiętajcie, że byliśmy, tak odwiedzaliśmy Henia Sienkiewicza, odwiedzaliśmy królów Polski, no właśnie, wielu innych zacnych ludzi.
Tak, ja to pamiętam.
Ale fajnie wygląda to zupełnie.
No. O, i tutaj pod nami można podejrzeć, tylko teraz nie podejrzymy, bo i tak się słońce odbija, ale można sobie studentów podejrzeć, jak sobie korzystając z biblioteki. No.
Fajnie. Ściany widać.
Ten budynek, który widać tutaj, no to jest budynek, dzięki któremu twoja mama ma wyższe wykształcenie.
Czemu?
No bo tutaj mama studiowała germanistykę.
Aha.
Właśnie tutaj żona, tylko gmach był jeszcze stary, studiowała tu na uniwersytecie, tu jest Wydział Filologii, no tych różnych filologii germańskiej, jakiejś tam jeszcze. No. Dzisiaj mamy 33 stopnie, z tym, że słońce tak wygląda za chmur, jakby chciało, nie mogło.
No.
Ale jest tak ciężkawo troszkę.
No, dzisiaj bardzo super.
Oczywiście już tutaj przed nami centrum, tak tradycyjnie Pałac Kultury.
No tak.
Zaraz tak za nim mamy teraz ten najwyższy wieżowiec w Unii Europejskiej.
Trochę się boję, bo tu są drzewa owocowe, a gdzie drzewa, tam pszczoły.
Nie ma tutaj nic.
Dobra.
No, ten apartament boski, takie okna, o takich oknach marzę.
No.
Może i ty, Noemi, kiedyś tutaj będziesz studiować. Zobaczymy.
I co tu się studiuje?
A co tylko chcesz.
Medycyna jest?
No, akurat nie, ten uniwersytet nie ma takiego wydziału, ale w Warszawie studia medyczne są.
No to po co?
Chociaż nie wiem, czy nie wprowadzili już, bo to teraz to cuda się robi.
O ja. Ja się potem dziwnie idzie.
No i mamy Powiśle, które dochodzi do Wisły, już teraz konkretnie. I mamy, dojdziemy sobie do Wisły i bulwarami też sobie pochodzimy. No i mamy Centrum Nauki Kopernik oczywiście. Schodzimy z tych wysokości, tak, na ziemię.
No.
No.
A, i tutaj jest takie zrobione. O, tutaj fajnie będzie widać wreszcie.
Класно.
No to tak szału nie ma, no biblioteka jak biblioteka, nie?
Fajnie, to można sobie usiąść, popisać, powiedzieć.
No wszystko można robić, pouczyć się, zgadza się, zdrzemnąć się, widzicie. Ludzie sobie siedzą, leżą.
A to co za budynek?
Wiesz co, nie wiem, co. Możemy zobaczyć tam bliżej, też jakieś biura czy coś, tak się zobaczymy. A, nie udostępniamy zwiedzania, budynek biurowy, no to jest, no tak, bo każdy patrzy tutaj tak ładnie, to pewnie jest coś do zwiedzania. Więc mamy kawałek Powiśla następny. Powiśle jest bardzo różnorodne, więc tych odcinków podejrzewam, że już mamy powiedzmy dwa z Powiśla i jeszcze podejrzewam, że jeden będzie na pewno.
Okej, a daleko?
No. Ale nie dzisiaj, nie dzisiaj. Nie, nie, nie. Dobrze, opuszczamy gmach Uniwersyteckiej Biblioteki, ogrodów uniwersyteckich.